Hej, witajcie w takiej krótkiej informacji. Dzisiaj bardzo, no, dość kiepskiej jakości, tylko tyle chciałam Wam powiedzieć, co się właściwie dzieje, bo sporo osób pyta mnie pod odcinkami na YouTubie, co się stało z ostatnim odcinkiem Life is Strange. Więc chciałam wyjaśnić dla wszystkich. Informowałam już na fanpage'u, ale sporo osób tam jednak nie zagląda, więc postanowiłam dać jeszcze informację na YouTube'a, żebyście, um, żebyście wiedzieli, no, co się z tym odcinkiem dzieje. E, więc tak, no wybaczcie za mój strój, jestem tak po domowemu. <laughs> um, w każdym razie e, odcinek został przeze mnie ustawiony na prywatny ze względu na to, że niestety okazał się popsuty w połowie. E, od około czternastej minuty, chociaż może trochę wcześniej, e, niestety nie ma dźwięku i obraz skacze, albo się frizuje, albo e, dziwne rzeczy się z tym plikiem dzieją niestety. E, początkowo myślałam, że problem jest z przetworzeniem, o, wybaczcie, z przetworzeniem pliku na YouTubie, że, że jakieś tam problemy wyskoczyły, ale niestety nie. Plik na dysku również wygląda tak, jak wygląda i no nie jest w takim stanie, w którym bym chciała go widzieć, niestety. Obecnie próbuję jeszcze odzyskać pliki źródłowe nagrania z Frapsa, być może z tego, z tego odcinka. Niestety no, raczej są marne szanse na to, żeby cokolwiek się odzyskało, aczkolwiek próbuję programami do odzyskiwania plików, które zostały usunięte z dysku, bo niestety już tych plików nie mam. Nagrywałam te odcinki jeszcze przed moim wyjazdem do Irlandii tak naprawdę i to był szmat czasu temu i no, są niestety marne szanse na to, żeby je odzyskać. No jest mi niesamowicie przykro, niesamowicie przykro, bo te ostatnie odcinki były tak naprawdę najważniejsze z całej gry. To było, tam była cała moja reakcja na zakończenie, cały, całe podsumowanie, podziękowanie i tak dalej. No i nie dość, że samego zakończenia nie zobaczyliście, <laughs> przynajmniej nie w takiej formie, jak powinna być, to jeszcze w dodatku no, cała, cały mój komentarz podszedł.
Yy, dobra. W każdym razie, co teraz będzie? Yy, no jeśli nie uda mi się odzyskać tych plików, yy, to yy, chociaż jeszcze dzisiaj popróbuję i może jutro, yy, to yy, właśnie yy, spróbuję dograć tą końcówkę, yy, której nie ma, która została wyciszona. Spróbuję dograć ją osobno i yy, dokleić do tego odcinka, jakoś tam pokleić to, co jest, yy, i dokleić yy, moje podsumowanie tak naprawdę głównie i podziękowania, bo niestety reakcji już nie jestem w stanie powtórzyć. E, mogę Wam powiedzieć jedynie tyle, że gra bardzo zagrała na moich emocjach i no, rozpłakałam się tam chyba pierwszy raz w ogóle w nagraniu jakiejkolwiek gry, tak mi się wydaje. Po prostu no, to podsumowanie wyszło w sumie dość słabo, bo ledwo mogłam mówić i praktycznie łzy same cisnęły mi się do oczu i, i ciężko było, no ale... Um, Także tej reakcji już niestety nie powtórzę, natomiast no, jeśli się nie uda tego odzyskać, to spróbuję dograć e, moje podsumowanie takie osobno e, do tego i e, wrzucę Wam ten odcinek. Nie, nie wiem kiedy, zobaczymy po prostu jak to wyjdzie. Także to tyle z informacji. E, wiem, że znowu rozgaduję się za dużo, będzie mi ciężko znowu wrzucić ten filmik, no ale... E, dobra, więc... E, nie wiem, trzymajcie kciuki, żeby jeszcze coś dało się z tego uratować. E, może, może. No jest mi niesamowicie przykro, naprawdę szkoda, bo no, niestety, złośliwość rzeczy martwych. Taka prawda. No, dobra, to tyle ode mnie. No i cóż, życzę Wam miłego wieczoru. Przepraszam za wszelkie problemy i błędy. No, zdarza się niestety. <laughs> I, i no mój błąd był też, że nie sprawdziłam tego pliku po montażu, bo wydawało mi się, że wszystko jest okej. Nigdy w życiu nie zdarzyło mi się coś takiego, żeby plik był w połowie zepsuty. Jak już były jakieś problemy z montażem, to zazwyczaj program wywalał i, i wtedy widziałam, że coś jest nie tak. Natomiast w momencie, kiedy wypluł już odcinek, to wydawało mi się, że jest okej. No, jak widać, nie był, więc muszę to teraz sprawdzać. Dobra, już koniec mojej gadaniny. Wybaczcie jeszcze raz i e, no cóż, miejmy nadzieję, że to się naprawi. No, pa pa.